Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie i jak widzicie już po tytule będą to zakupy takie rodzinne, trochę dla Olka, trochę dla Nadusi, trochę dla mnie. Um, czyli to, co kupiliśmy przy ostatniej wizycie w centrum handlowym, gdzie też w sumie zabierałam Was ze sobą, więc dzisiaj Wam zaprezentuję. To jest taki czas, kiedy naprawdę sporo nowych rzeczy chcemy do swojej garderoby wrzucić, więc sporo rzeczy szukamy, czyli właśnie jesień się zaczęła na dobre, no i poszukujemy jakichś fajnych perełek. Także kochani, bez zbędnych wstępów zaczynamy. Pierwsza rzecz, buty dla Nadusi. Pudełko zostało mi zabrane, bo teraz jest łóżeczkiem dla pluszaków, więc no. Natomiast słuchajcie, potrzebowaliśmy dla niej takich oto botków jesiennych. Chciałam w ciemniejszym kolorze i były właśnie te w kolorze czarnym, ale niestety rozmiarówka przebrana i rozmiaru Nadi nie było, więc trudno, ale te różowe też są prześliczne, z tym, że co z nimi będzie? No wiadomo, w mig się ubrudzą. Dzieci mocno niszczą buty, ale słuchajcie, cena ich była fantastyczna, kosztowały sto trzydzieści dziewięć złotych, a o mały włos kupiliśmy buciki marki Geox za chyba niecałe trzysta. Też świetne, niestety również z rozmiarem Nadusi nie udało się trafić, nie było już dostępnych. Także trudno, ale właśnie te za sto trzydzieści dziewięć złotych też spoko, bo później na zimę ona już będzie miała emu, więc te tak przejściowo tutaj są ocieplone i kupiliśmy je w sklepie Deichmann. Ostatnio adidaski też z tej marki dla niej kupiłam, także totalny przypadek, no ale faktycznie w ostatnim czasie te file jakoś tak wpadają nam w ręce. Wygodna sprawa, bo na boku mają suwaki, więc łatwo będzie jej w przedszkolu samodzielnie je zdjąć i założyć. Także sto trzydzieści dziewięć złotych Deichmann i słuchajcie, była taka akcja, że um, mieli na stanie taką maszynę do impregnacji i za piętnaście złotych można było zaimpregnować na miejscu buciki, więc proszę bardzo, zaimpregnowane, gotowe do użytku. Um, no, więc mam nadzieję, że sprawdzą się u Nadusi na tę jesień. W temacie butów pozostając, Olek też sobie e, kupił buciki dla siebie i pokażę Wam, bo być może Wasi faceci czegoś fajnego poszukują. Tutaj wziął jeszcze skarpety i zarówno skarpetki, jak i buty pochodzą ze sklepu Sizeer. Um, I moi drodzy, proszę bardzo, Lacosty. Ja powiem Wam szczerze, już od dawna bardzo mi się podobały właśnie męskie Lacosty. No i tym razem Olek znalazł model, który mu w stu procentach odpowiada i jest to, proszę bardzo, taki oto bucik. Tutaj zobaczcie, troszkę wyższa podeszwa, ale tak naprawdę są bardzo klasyczne, smukłe, więc jak najbardziej super wyglądają. O, proszę bardzo, zwykłe czarne, także takie oto przepiękne buciki. No i moi drodzy, jeżeli wasi panowie również szukają Takich bucików tej marki, no to Sizeer naprawdę ma ich spory, spory wybór. I tutaj też Olka zakupy, czyli Wrangler, jego ulubione spodnie. Mierzył również spodnie marki Lee, ale no nie wyglądał w nich najlepiej. Olek jest szczupły, jest wysoki, więc tak naprawdę ma bardzo ograniczone pole manewru, jeżeli chodzi o spodnie. Spodnie, w których będzie czuł się i wyglądał dobrze. I e, zawsze, słuchajcie, sięgał po model Spencer. E, Niestety Wrangler przestał go produkować i teraz e, taki zastępczy, powiedzmy, model, to nie jest to samo, jest bardzo zbliżony. E, to model, słuchajcie, Larston. Jeżeli też macie właśnie szczupłych, wysokich facetów, to proszę bardzo, o, taki to jest model. Jak widzicie, Olka rozmiar trzydzieści jeden na trzydzieści cztery. I teraz tak, mamy pierwsze spodnie, męskie spodnie, jak to męskie spodnie. Zobaczcie, zwykłe, proste, o, proszę bardzo. I tutaj wyglądają tak. Te kosztowały trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast była taka promocja akurat jak byliśmy w tym sklepie, że przy zakupie dwóch par te drugie są pięćdziesiąt procent tańsze. Więc Olek wziął sobie dwie pary i ta pierwotnie kosztowała trzysta siedemdziesiąt dziewięć, ale za nią, bo była tańsza, zapłaciliśmy um, połowę. No i to jest, słuchajcie, tak naprawdę one różnią się, zobaczcie, o, kolorem. Chociaż w kamerze to w ogóle się nie różnią. <laughs> Te są, słuchajcie, nieco jaśniejsze, natomiast te są ciemniejsze. Nie wiem, czy to tu będzie widać, ale mają też więcej jakichś tutaj, o, takich cieniowań. Proszę bardzo. No, także spodnie u faceta to po prostu jest hurtowa akcja i wtedy spokój na dłuższy czas. I ostatni sklep, gdzie zakupy były największe, to oczywiście Zara. No i też lecimy sobie rzeczy najpierw na dusi. Słuchajcie, przepiękna bluza, absolutnie fenomenalna, taka jak w Stanach, wiecie, te takie do baseballa, na guziczki. Czekajcie, o, zapnę jeden. Ciężko się zapinają, ale na szczęście z rozpinaniem Nadusia nie będzie miała problemu, a w przedszkolu czy pani jej pomoże, czy w domku ja, to tutaj też nie będzie problemu. Słuchajcie, jeśli chodzi o góry, to Nadusia w Zarze ma metr dziesięć i co? Już Wam mówię cenę tej bluzy, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli no jak na bluzę sporo, ale to też, wiecie, może być taką po prostu lżejszą kurteczką. Przepięknie wygląda, proszę bardzo. Tutaj mamy myszkę Miki i patrzcie teraz. No, dlatego Nadusia oszalała i e, chciała oczywiście tę bluzę. Jest świetna, naprawdę jest e, fajowa, więc idealna teraz właśnie na te chłodniejsze dni. I kupiłyśmy też, słuchajcie, dwie takie, mm, czekajcie, tu może położę, dwie takie bluzeczki na długi rękaw, chociaż ta jest taka grubsza, to jest taki bardzo cienki sweterek, bym powiedziała. Ona, no nie wiem, czy to będzie widać, ale to nie jest taka zwykła, cieniutka bawełna, wiecie, jak to przy takich bluzeczkach bywa. Zobaczcie, przepiękna, biało-różowe paseczki, też metr dziesięć i ta bluzeczka kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, śliczna jest. I jeszcze Nadusia sobie znalazła taką uroczą w misiaczki, to już jest taka zwykła bawełna z takimi... O, te misie tak odstają, one są tak jakby na szydełku, zobaczcie. Oczywiście wiadomo, że nikt ich na szydełku nie robił, ale taki efekt jest. No i moi drodzy, tutaj mamy koszt czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, no ale mówię, Nadia się zakochała i mamy sobie taką misiową bluzeczkę w przepięknym beżowym kolorze. No. Także tak. I ja też nie omieszkałam pooglądać leginsów, ponieważ w Zarze z reguły trafiamy na wąskie leginsy, których nie trzeba przerabiać. Także słuchajcie, znalazłam dwie pary. Były różne kolory, jeśli chodzi właśnie o te leginsy, ale chyba, czekajcie, taki kremowe, beżowe, coś takiego, tak mi się wydaje. Z nich niestety już nie było naszego rozmiaru, najwyżej online sobie po prostu zerknę. I teraz tak, kosztują trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, metr szesnaście. Będą troszkę przydługie, ale metr dziesięć to już u Nadusi się nie sprawdzają, więc proszę bardzo, o, takie oto. Zobaczcie, jakie one są wąziutkie, także na Nadię będą idealne. I mają tutaj, zobaczcie, taki prążek, a tutaj taką ozdobną metkę, także takie fioletowe i również te same, tylko w kolorze, proszę bardzo, czarnym. Mówiłam Wam cenę, tak, czterdzieści złotych, one, tak, czterdzieści złotych. No i naprawdę będą super. Nie są takie najcieńsze, więc o, zobaczcie. Widać ten prążek? Widać. No, także fajowe. I teraz oczywiście coś dla mnie, aż trzy rzeczy, słuchajcie. No. E, ale dobre i to. E, przede wszystkim zależało mi na jeansach. E, bardzo się napaliłam na Hugo Bossy, natomiast no muszę je zmierzyć, koniecznie muszę je zmierzyć, dlatego poszukuję ich stacjonarnie. Domyślam się, w której galerii we Wrocławiu Hugo Boss e, powinien być, ale jeszcze sobie to sprawdzę i za jakiś tam czas po prostu się e, wybiorę. Natomiast teraz, no mówię, zależało nam też na tych rzeczach dla Nadusi, dla Olka, więc wybraliśmy po prostu Magnolię. I tak, w Zarze Zara jednak nie zawiodła, ja najczęściej tam trafiam jeansy. Super Elastic, słuchajcie, taka seria jeansów teraz powstała, rozmiar trzydzieści sześć z wysokim stanem i w przepięknym takim szarym kolorze. Ja ostatnio naprawdę zakochałam się w szarych jeansach. Mam jedną moją parę z Vinted, którą bardzo często noszę, też swoją drogą pochodzą z Zary. Są jeszcze jaśniejsze, ale uwielbiam je. Po prostu to, jak komponują się z beżami, brązami, to jest coś nieprawdopodobnego, dlatego stwierdziłam, że muszę koniecznie wyjść właśnie z szarymi jeansami, także dobrze, ja w nie wskakuję i sobie zobaczycie, jak wyglądają. I jestem, kochani, jeszcze tak od razu powiem Wam ich cenę, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i tak się, słuchajcie, prezentują. Patrzcie, jakie one są wysokie, naprawdę, na maksa są wysokie, ale co jest super, że to nie są jegginsy, tego typu rzeczy, tylko normalnie mamy tu kieszenie, tu kieszenie, a nie atrapy. No, także proszę bardzo, zwykłe, niby zwykłe, szare rurki, ale przepięknie tutaj leżą, trzymają się na tyłku, nie zjeżdżają, e, także będzie wspaniała sprawa. I słuchajcie, drugie spodnie, tak od razu, Kosztowały, to może od tego zaczniemy, sto dziewiętnaście złotych i to jest w ogóle przepiękny kolor, jakiś taki vintage tam to było opisane. E, tak, w ogóle vintage skin, o proszę bardzo. Rozmiar też trzydzieści sześć, no i ten kolor to jest obłęd, patrzcie na to. Cudne są, również wysoki stan, tylko uważajcie na nie, bo widzę, że można je łatwo uszkodzić. I ja, słuchajcie, wzięłam do przymierzalni model, e, tych spodni i ktoś po prostu urwał tutaj szlufkę. Więc wiecie, taka jednorazowa akcja i od razu urwana szlufka to trochę słabo, więc naprawdę trzeba tutaj, e, jeśli chodzi o ich nakładanie, uważać, no bo widać, że to nie jest jakaś wow jakość. Dobra, wskakuję w nie i zobaczycie sobie. I jestem, słuchajcie, no i spodnie też, zobaczcie, mega wysokie, mega elastyczne, przepięknie. Proszę bardzo, leżą, trzymają się. Mówię, spodnie z Zary to są generalnie u mnie teraz najlepsze spodnie, jakie ja mam. Mam jedne z, chyba z Lee właśnie, ale o ile są wygodne, o tyle już ten kolor tak średnio. W ogóle wybór kolorystyczny z reguły tam jest tragiczny. Em, no i powiem Wam szczerze, że no nie wiem, jakoś ta Zara po prostu u mnie przoduje, a jeśli chodzi o Momfit, no to Sinsay. <laughs> No, ale Momfit też było bardzo dużo w Zarze teraz, więc jeżeli polujecie, to sobie możecie zerknąć. No ale dobrze, słuchajcie, spodnie, o, mówię, ten kolor to jest po prostu jakiś obłęd. Przepiękne. I ostatnia już rzecz, kochani, to sweterek. Przemiły, przepiękny, przeuroczy i przeklasyczny. Zobaczcie. Cudo! I tutaj mamy w ogóle super skład, dlatego że, y, no mamy nylon, ale później, słuchajcie, jest wełna, jest alpaka, trochę akrylu i trochę elastanu. Natomiast wełna jak już jest, jest już też alpaka, no to ten sweterek mimochodem będzie naprawdę fajny i przyjemny. No i trzeba tutaj też pilnować się, jeśli chodzi o jego, e, pranie. Mm, sto trzydzieści dziewięć złotych koszt takiego sweterka. I nie wiem, czy dobrze kojarzę, czy to akurat ten sweter, ale chyba był jeszcze w kolorze zielonym. Więc jeżeli no ktoś chce, bo teraz widzę, że zieleń jest mocno w trendach, e, mnie natomiast zieleń nie przekonała. Dobra, wskakuję w ten sweterek i zaraz sobie go zobaczycie. No i zobaczcie, sweterek idealny. Proszę bardzo, idealna długość. Ja wzięłam sobie rozmiar S. O, cudny jest, ale jest też tak miły, troszkę gryzie. Jeżeli nie jesteście nauczeni na tego typu swetry, czy w sensie właśnie z wełną i tak dalej, bo nieraz jest ta wełna na przykład merino, ona nie gryzie, a ta zwykła, no lubi, no to na pewno będzie Wam ciężko <laughs> ten fakt zaakceptować i, e, wtedy po prostu polecam jakąś bluzeczkę pod spód, a z czasem po prostu jeżeli częściej sięgacie po tego typu składy i swetry, mm, no to skóra się moja przynajmniej na maksa do tego przyzwyczaiła, więc, e, ja nie mam z tym absolutnie problemu i teraz mam to założone, wiecie, na gołe ciało. No i zobaczcie, on jest O, troszeczkę tylko widzicie, z tyłu dłuższy, ale jest przepiękny, super. I ten kolor jest naprawdę obłędny. Bardzo jest podobny do tego sweterka z H and M-u, jaki mam. On jest, tamten jest bardzo brązowy taki, typowa, typowy właśnie brąz. I mam go z lumpka, a pochodzi z H and M-u, więc ten jest bardzo podobny. O, ale jednak coś innego, inny też kolor, tu pod szyją pięknie zabudowany. No zakochałam się w tym sweterku po prostu. I dobrze, moi drodzy, całe nasze zakupy, mówię nasze, no bo nie tylko ja, jak widzicie, się obkupiłam, ale dobrze udało nam się znaleźć to, co chcieliśmy, więc misja wykonana. Ja tymczasem pięknie Wam dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli chcecie, żeby moje filmy ukazywały Wam się i żebyście je regularnie widzieli, to oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Wtedy będziecie na bieżąco. Ja tymczasem dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.